Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowemiasto.pl. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest, myślę, znana wszystkim widzom osoba, albowiem jest to Jacek Marchewka, który prowadził wcześniej wywiady przede mną. Dziennikarz, menadżer, a także aktor, amator. I o tej przygodzie z filmem właśnie porozmawiamy, Jacku. Witaj.
Witam serdecznie Państwa, witam Ciebie, Tomku.
Jak długo trwa ta przygoda, no i kiedy się zaczęła?
Przygoda trwa dosyć długo, czasem się zastanawiam, że aż tak długo, ponieważ zaczęła się 16 lat temu. Dokładnie kończyłem liceum, kiedy przyszedł człowiek z produkcji reklamy telewizyjnej dla Telekomunikacji Polskiej i zapytał się, czy ktoś chciałby wziąć udział jako statysta. No i oczywiście moim odwiecznym marzeniem było wystąpienie w telewizji, więc stwierdziłem, czemu nie, jeśli nadarza się okazja, oczywiście z niej skorzystam. I to był pierwszy projekt, przy którym pracowałem. Kolejnym z projektów to akurat był Ojciec Mateusz, następnie Malanowski i Partnerzy i po prostu kolejne i kolejne.
Powiedz coś więcej o tej pierwszej przygodzie z filmem, czyli o serialu znanym wszystkim Polakom, albo prawie wszystkim, czyli o Ojcu Mateuszu.
Jeśli chodzi o Ojca Mateusza, to w 2008 roku w Sandomierzu były przesłuchania, castingi do właśnie serialu na statystów. Ja się zgłosiłem na ten pierwszy casting. Niestety nie zostałem zatrudniony do serialu, ale stwierdziłem, że marzenia trzeba spełniać i postanowiłem zgłosić się również na drugi casting. Udało się. Początkowo zaczynałem oczywiście jako statysta, czyli osoba, która gdzieś tam przechodzi w drugim planie, ale po kilku dniach padło takie hasło z produkcji, że trzeba przyspieszyć z produkcją, więc z osób, które są, trzeba wybrać osobę, która zastąpi pana Artura Żmijewskiego w tak zwanych dalekich planach. Powiedziano mi to w ciągu dnia, że zostałem wybrany na taką osobę, która zastąpi. Cały czas myślałem, że to jest po prostu żart. Do momentu, kiedy wieczorem otrzymałem sutannę, otrzymałem rower, no i postanowiono właśnie, żebym zagrał te tak zwane dalekie plany. Jeśli Państwo zastanawiacie się, czym są dalekie plany, to są tak zwane przebitki pomiędzy jedną sceną a drugą. Przykładowo w Ojcu Mateuszu ojciec Mateusz siadał na rower i gdzieś jechał, ale nie było widać jego twarzy. Bardzo często przez wiele lat to byłem ja.
No ale mieszkańców Sandomierza chyba nie spowiadałeś.
Nie, mieszkańców Sandomierza nie spowiadałem, chociaż przyznam, że naprawdę było mnóstwo ciekawych sytuacji związanych z ojcem Mateuszem i z tym, że chodziłem w sutannie. Pewnego razu nie zostałem wpuszczony na plan, znaczy próbowano mnie nie wpuścić na plan, ponieważ zatrzymała mnie Straż Miejska, tłumacząc, proszę księdza, nagrywamy serial, nie może ksiądz tutaj wejść. Innym razem nagrywaliśmy pod seminarium, gdzie, jeśli ktoś zna topografię Sandomierza, kamery były ustawione na Bramie Opatowskiej. Ja byłem z rowerem pod samym seminarium i w tym momencie okazało się, że nadjechał mój wikary z parafii. Pamiętam ten piskopon i wsteczny, i otworzone drzwi. Jacek, co tu robisz w sutannie, czy o czymś nie wiem. <laughs> Tak więc takie sytuacje. Pamiętam też, jak któregoś razu czekałem na nagranie sceny, oczywiście w sutannie z rowerem i słyszę, że jakieś dzieciaki za mną idą po autograf. Ewidentnie po autograf do Artura Żmijewskiego. Kiedy ja się odwróciłem, to tylko usłyszałem, to nie jest on. <laughs>
Mógłbyś szybko wymienić filmy, seriale, w których grałeś, czy już jest ich aż tyle, że nie starcza pamięci?
To znaczy, może nie jest ich aż tyle, ale bardzo często się powtarzają, ponieważ od wielu lat grywam regularnie w Ukrytej Prawdzie, grywam w Gliniarzach, w Sekretach Rodziny, w Komisariacie, grałem także w serialach Na dobre i na złe, Diagnoza. Tak więc trochę już na koncie jest tych produkcji.
Pewnie nie jeden nasz widz zastanawia się, jak dostać się do filmu, mówiąc kolokwialnie. Mówiłeś o castingu, no ale skąd dowiedzieć się o takim castingu? Może są jakieś agencje? Jak to wszystko zrobić? Opowiedz po kolei.
Oczywiście, spełnienie takiego marzenia jest w zasięgu ręki tak naprawdę każdej osoby. Ja akurat jestem w agencji, która się nazywa Stars Impresariat i bardzo tą agencję polecam. Jednocześnie teraz współpracuję z Constantin Entertainment. Polega to na tym, że powinniśmy się zgłosić, wysłać między innymi swoje zgłoszenie przez stronę internetową. Wtedy jesteśmy zapraszani na casting. No oczywiście w chwili obecnej najczęściej te castingi odbywają się online, ale kiedy ja zaczynałem swoją przygodę, to oczywiście musiałem jechać do Warszawy, chociaż jest też oddział w Krakowie i tam też można się zgłosić. I tam przechodzi się casting, zwykły casting. Zapewne Państwo mogą się zastanawiać, na czym ten casting polega. Najczęściej jest to odegranie pewnych scenek, ale są to scenki, które wymagają pokazania siebie z takiej bardzo emocjonalnej strony. Jak sobie przypominam swoje castingi, to było na przykład odegranie sceny rozpaczy po śmierci mojego przyjaciela i opowiedzenie, jak źle mi jest z tym. Inną sceną było to, że musiałem być osobą bardzo zdenerwowaną i po prostu wykrzyczeć wszelkie swoje żale do osoby, która akurat mnie przesłuchiwała w tym castingu, więc szanowni Państwo, no nie jest to, że tak powiem, takie łatwe i komfortowe, ponieważ nagle widzimy, mówimy komuś dzień dobry, właśnie weszliśmy do sali, w której odbywa się casting, a za chwilę tę osobę musimy okrzyczeć, wypowiedzieć wulgaryzmy. No i oczywiście następuje pewna nasza ocena przez te osoby, jesteśmy oceniani i wtedy oni zastanawiają się, czy się nadajemy, jeśli się nadajemy, czy warto nam powierzyć jakąś większą rolę, czy może jakiś epizod, czy może mimo wszystko statystowanie.
To już wiecie po zakończeniu castingu od razu, czy trzeba czekać?
Trzeba czekać. Pamiętam Akurat przypomniała mi się scena z któregoś polskiego filmu, z jakiejś komedii, że zadzwonimy do pana. On mówił, nie mam telefonu, zadzwonimy, zadzwonimy. No niestety to na tym polega, że <laughs> trzeba czekać na ten telefon, na tą propozycję, czy się spodobaliśmy i czy jest jakaś rola dla nas.
Okej, to mamy w takim razie angaż i ten telefon z dobrą wiadomością. Co dalej?
Co dalej? Co dalej? Wtedy oczywiście otrzymujemy scenariusz, jeśli to oczywiście jest rola jakaś większa. Oczywiście jak mniejsza też, to dostajemy fragment tego scenariusza. Uczymy się tego scenariusza na pamięć. Jeśli chodzi właśnie o role główne, to w takim scenariuszu to jest około 50 stron dialogu i w paradokumentach najczęściej występuje się w każdej scenie, więc trzeba się nauczyć tych 50 stron dialogu. Stawiamy się na plan i gramy i działamy.
I powiedz w takim razie, jak wygląda to wszystko na planie.
Plan zaczyna się dosyć wcześnie, ponieważ musimy tam pojawić się już o godzinie 7, swoją gotowość zgłosić do grania. Przez godzinę czasu jesteśmy przygotowywani do grania, czyli kwestia makijażu, kwestia ubioru. Zaczynamy plan o godzinie 8 i trwa ten plan przykładowo przez 10 godzin w ciągu dnia. Odcinek 42-minutowy serialu nagrywa się, w przypadku, mówię tutaj, w przypadku paradokumentów, w których najczęściej grywam, nagrywa się 3 dni. To są 3 dni, w których musimy nagrać 22, 24 sceny, tak to wygląda. Ciekawostką jest to, że jedną scenę, która w serialu trwa minutę, półtorej, maksymalnie dwie, nagrywa się około półtorej godziny.
Ile to dubli w sumie się składa na to?
To jest kwestia tak naprawdę nieokreślona. To może być od 5 do 10, a czasem i więcej, ponieważ to nie jest kwestia samych dubli, tylko to jest kwestia czasem też ujęć. Kiedy gramy na przykład w 4 osoby, to zaczynamy nagrywaniem ujęcie szerokie wszystkich, potem są kolejne przestawianie się kamery, bo nagrywam na jedną kamerę, nagrywa kamera tylko jedną i osobę, ale scena się cała odbywa, więc wszyscy grają, ale kamera jest skierowana na jedną osobę. Potem się przestawiamy na następną, potem na następną i aż się po prostu ogra wszystkich z każdej z możliwej strony, to wtedy jest zakończone nagrywanie. Co tak jak mówiłem, praktycznie to najczęściej 1,5 do 2 godzin.
Czyli należy pewnie montażyście współczuć, jeżeli ma potem to kleić.
Zapewne tak.
Mówiłeś o paradokumentach. Przyznam się szczerze, że ich nie oglądam, ale te z twoim udziałem Zdarzało się, że podrzucałeś jakieś linki. Natomiast interesuje mnie jedna kwestia, no bo czasami one tak często lecą, że przerzucając z kanału na kanał nie sposób na któryś nie trafić, no i rzucić okiem, co tam się dzieje. No i przyznam się szczerze, że te scenariusze, te historie, które są tam wymyślane, nawet oglądając, nie wiem, minutę czy pół, no to są naprawdę jakieś takie niestworzone nieraz. Powiedz, czy w jakim filmie zdarzyło ci się grać, gdzie naprawdę ta fabuła to niemal jak z kosmosu była?
To znaczy, może ona nie była jak z kosmosu, ale bardzo często jest przywoływany jeden z moich odcinków Ukrytej Prawdy akurat, w którym musiałem wcielić się w bliźniaków. Oczywiście sam nie posiadam bliźniaka, więc musiałem zagrać jednego i drugiego. Zupełnie różne osobowości. Jeden bardzo, bardzo cichy i można powiedzieć, że pod pantoflem swojej kobiety, a drugi zupełnie inny, taki podrywacz. I to było dosyć ciekawe, bardzo też może i zagmatwane. Odcinek na tyle się spodobał, być może Państwo kojarzą taki program Google Box. Akurat on też trafił ten odcinek
Komentarze?
pod komentarze osób w Google Box i przyznam, że spotkałem się wtedy z bardzo miłą też komentarzem z ich strony, gdzie stwierdzili, że naprawdę był bardzo wciągający, ale bardzo zagmatwany, ponieważ potem, no mogę to zdradzić, bo już nie spoileruję, bo ten odcinek był wielokrotnie powtarzany. Okazało się, że tak naprawdę mój brat bliźniak nie żyje 15 lat, a ja po prostu czuję jakby odpowiedzialność za jego śmierć i zacząłem się żyć swoim i jego życiem. Tak więc to było dosyć ciekawe i przyznam, że jak ktoś gdzieś mówi mi na takiej zasadzie, że widział mnie w paradokumencie, to najczęściej przywołuje akurat ten odcinek.
A ja myślałem, że chodzi o jeden z filmów, w którym babcia, staruszka... Wiesz, o czym mówię, to powiedz więcej.
Tak, <laughs> oczywiście, to też była ciekawa historia, ponieważ akurat w tej historii wróciłem do Polski z Wielkiej Brytanii, ale że chciwość mną rządziła i bardzo chciałem otrzymać pieniądze od babci, która obiecała mi na mieszkanie, no to chciałem spełnić warunek po pierwsze babci, ponieważ był taki warunek, że otrzymam pieniądze, musiałem mieć dziecko, to znaczy oczywiście swoje dziecko. No to oczywiście po pierwsze to dziecko sobie wynająłem od swojej koleżanki, ponieważ takowego swojego nie posiadałem. Oczywiście babci opowiedziałem to, że jest moje. No ale to nie najciekawszy element tego odcinka, bo oczywiście po wręczeniu mi pieniędzy przez babcię, bo oczywiście ona słowa dotrzymała, okazało się, że moja babcia <laughs> Jest dealerką i sprzedaje narkotyki na osiedlu. Tak więc historie są naprawdę no, niestworzone momentami.
Mówisz, że od 16 lat grałeś w różnych filmach. Co z fejmem, co z rozpoznawalnością, jak to wygląda?
To znaczy, no nie oszukujmy się, nie mówmy tutaj, że jestem osobą rozpoznawalną, bo przecież aż tak nie jest, tej popularności nie ma, chociaż może fajnie jakby się w życiu pojawiła, ale w jakimś tam stopniu niewielkim jest. Przyznam, że od wielu lat słyszę jedno i to samo zdanie od obcych osób, które mi się przyglądają. Jest to zdanie najczęściej skądś cię znam, ale nie wiem skąd. No i wtedy zaczyna się rozmowa, okazuje się, że ta osoba widziała mnie w jakimś serialu. I takich spotkań jest dosyć wiele tak naprawdę. Ostatnio w sklepie budowlanym pani kasjerka bardzo mi się wnikliwie przyglądała i w pewnym momencie też nie wytrzymała. Mówi, że ja pana znam, pan grywa w Ukrytej Prawdzie. Ja mówię, że tak i że bardzo mi miło z tego powodu, ale mówię, jak mnie pani rozpoznała? Mówię, przecież mam czapkę, mam maseczkę, widać mi tylko oczy. No pani stwierdziła, że akurat mam na tyle charakterystyczny głos, że mnie potem poznała, ale była jeszcze jedna historia, która po prostu, no już wydaje mi się, że przebija wszystkie. To była Praga, Most Karola, 2 dni po emisji serialu. Podeszła Polka do mnie, mówi, ja pana znam, widziałam w telewizji. Tak więc no, telewizja jednak ma swoją moc i jednak ludzie gdzieś tam człowieka widzą w tej telewizji.
Francuskie R pomaga?
Francuskie R. Kiedyś pewna dziennikarka mi powiedziała, żebym po prostu go nie kasował i nad nim jakby go no nie niwelował, bo ono w pewnym momencie życia ono mi bardzo pomoże i będę przez to charakterystyczny. I wydaje mi się, że tak jest i jakby siebie nie wyobrażam bez mojego R.
Zdradzasz nam różne ciekawe szczegóły, a o co ciebie pytają bliscy znajomi?
Najczęstszym pytaniem jest pytanie, czy całujemy się naprawdę.
I?
Szanowni Państwo, tak. Całujemy się naprawdę. <laughs> Bo bardzo często jest dodatkowe pytanie, ale to nie ma jakiejś techniki, jakoś inaczej to robicie? Nie. Normalnie całujemy się, nasze usta się stykają. I oczywiście nie przekraczamy pewnej granicy. Szanowni Państwo, zapewne wiecie, o jaką granicę mi chodzi. Oczywiście próbujemy, żeby to był wysublimowany ten pocałunek, ale przy pocałunku w serialu, na planie nic się nie czuje. Bo szanowni Państwo, to nie jest intymna scena. To znaczy, to jest intymna scena, ale my się nie czujemy w żaden sposób intymnie, bo my jesteśmy we dwoje, ale za nami jest kamerzysta, dźwiękowiec, oświetleniowiec, reżyserka, producent i masę takich osób. No ale zapewne dla osoby, która zaczyna przygodę z serialem, jest to sytuacja niecodzienna, ponieważ no, poznajemy kogoś w danym dniu, nie wiemy o tej osobie nic, mamy z tą osobą zagrać.
I zaczynamy bardzo często od sceny pocałunku, więc może to wiele osób krępować, no ale wiemy, że to jest tylko aktorstwo. Bardzo często też mnie pytają, czy moja partnerka ma coś przeciwko. Oczywiście na pewno jakieś ukłucie w sercu jest z jej strony, ale no zdaję sobie sprawę, że tego wymaga aktorstwo.
Miłość, seks, to od razu zapytam o pieniądze. Czy grając od czasu do czasu w serialu, to mówimy o takich pieniądzach na waciki, czy można z tego wyżyć? Jak to wygląda?
No, jak to powiedział pan redaktor, bardziej na waciki. To nie są duże pieniądze, to tak naprawdę to liczymy w stówkach tak naprawdę. Bardzo często jak ktoś dowiaduje się, ile na tym zarabiam, no to pyta się, po co to robię. I szczerze odpowiadam, nie robię tego dla pieniędzy, ja robię to dla przygody, jaką przeżywam właśnie grając. Jest to moja pasja, jest to moje hobby. Niestety nie da się z tego wyżyć. Też jest kwestia taka, że w danym projekcie, przykładowo, tak jak ja tutaj już będę się posiłkował paradokumentami, nie możemy grać zbyt często. To kwestia jest tak zwanej karencji, żeby nasza twarz jakby nie była zbyt często powtarzana i musimy takie pół roku odczekać, aż znowu będziemy mogli zagrać, więc jak sami Państwo widzicie, no z tego nie da się wyżyć.
Jacku, dziękuję za rozmowę i za podzielenie się niuansami swojej pasji. Aktorom grającym na scenach życzy się połamania nóg. A czego życzyć Tobie?
<laughs> Czego życzyć mi? Oczywiście na pewno wielu ciekawych ról wymagających ode mnie kunsztu aktorskiego.
No i miejmy nadzieję, że zobaczymy Cię na dużym ekranie i że te ekrany jak najszybciej nam otworzą.
Dziękuję bardzo.